Siemaneczko, siemaneczko, tutaj Dualki i Overpasik. Jak to nam wyjdzie?
Dzień dobry. Pierwszy meczyk z rangą. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle.
Naszą cudowną rangą Silver 3. <laughs>
Czy tak jest.
Ja mam CZ-kę, także.
Pójdzie.
Beczki. Beczki i drewno, nie?
Woda?
Tak, zeskoczył.
Kurde, nie.
Dobra, i woda.
Oj, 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 oj. Wycofaj, wycofaj, idź po mojego 50.
No ta, no, aha.
Ja. IQ 500. Idź od Monstera.
Ale <laughs> mi dał, 50 dostał.
On też tak dał, nie?
Ach. W sumie mogłem, w sumie masz rację, mogłem iść.
Ja pierwszy raz wychylił z wody, nie mogłem, nie sprzedałem mu heada. I to już mnie, wiesz. Uff, ale spokojnie, to tylko pistolki, także.
Tak jest. Będą mieli troszeczkę lepszą broń, ale nie lepsze morale niż my. Nasze morale jest wybitnie duże.
Idę Monsterem.
Dobra. Nie boostowali się.
Jest beczki.
Beczki jest?
Leży. Ten słabszy.
Super.
I drewno, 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 za drewnem.
Zeskoczył do wody. Jedę na niego tam. <laughs>
Nie ma. Nie ma tam. Trzeba z silverami, trzeba krótko. <laughs>
Z digielkami zagrali.
O.
Więc albo zbierałem na AWP, albo jakiś Deagle Challenge. A znaczy, no w sumie na rozgrzewce był ten jeden mocny z digielków.
Nie no, myślę, że... Dobrze, dobrze.
Nie trafił z AWP.
Ej, zobacz plecy. Woda?
Gniazdo chyba czyste.
Nie ma, nie ma, nie ma. Ej, no weź mnie gdzieś tam skameruj.
Pilnuję plecy, nie?
No nie widziałeś mnie?
O.
No gdzie?
Gdzie?
Nie wiem, nie wiem, stój, nie...
Dobra, ale ja chyba wiem.
Tam ta wnęka pewnie przy tym.
Tak, też mi się tak wydaje.
Albo schodził z tego, ale nieważne, stój. Tylko wychyl.
Ale to zwarzywie.
Ale jest paka zaplantowana z prawej, nie widzi. Co? Widział cię.
Co jest? Znaczy, no mógł widzieć lufę, nie?
No, No stąd na pewno.
Ale się wystraszyłem. No mógł, teoretycznie mógł.
Kurde, drugi też.
Nie wiem, jak to wyglądało z tego powa, więc...
Właśnie, ja też w ogóle nie wiedziałem, że dwóch ma AWP, bo żebym wiedział, że ma AWP, to bym jeszcze gdzieś tam spojrzał, nie?
Ale tak myślałem, że obaj zbierali.
No też można było się domyślić, bo przecież obaj grali też pistolkami.
No to źle wróży na dalszą część rundy. Jeszcze jedną rundę by wypadało.
No ale jeden i tak nie ma AWP, tak. Tutaj rzucam smoła, na przypał i idziemy na...
To co? Boost? Nie, bierz go! Dobrze.
Spokojnie.
Kurde no. Drugi ma AWP, nie?
Ej, coś mi... Klawisz E nie działa. Znaczy nie działa, no. Coś mi szwankuje, no kurde. Ale wyrwę bułę.
Na gnieździe pewnie siedzi.
Spokojnie. Jest, widziałem.
Dobra, dobra. Zaplantuj sobie.
Ja widziałem przynajmniej, gdzie on jest.
Super.
Nie wiem, wyszedł chyba, nie?
Nie. Nie wiem.
A.
Czekaj do Monstera. Ma ograniczone możliwości. Nie będzie rozbrajał na raz.
To wyskoczy i mi heada sprzeda?
Aha. Albo jest wcelowany.
Nie broi? AWP sejwuje?
Chyba tak. Sejwuje, no.
Ja zginę. Niestety.
Ale on chyba też. A, zasejwował.
Nie.
Na respa.
Daleko gdzie.
A, 2-2, Jezu. Już mówię, co to jest pierwsza nasza runda, jakby wygraliśmy już rundę.
No gościu tu operuje dobrze AWP-ką, no.
Nie spodziewałem się, że tutaj skróci śmietnik.
Dobra. Chodzimy tutaj. Oj! Ten smoke to daleko poszedł. Drugiego dosmokował. Leży.
Dobra, no ja wupa. Czekaj.
Ej, no jest beczki! Beczki jest. Pomóż. Flashuję.
Bierz go. Super.
Ja po beczkach.
90 dostał.
Ja po beczkach, kurde.
Teraz to jest twój meczyk, teraz ty jedziesz.
Oj, no bo na razie jadę, bo gramy na Silverów, a później
Dobra, no ale to wiesz, na Silvera też trzeba umieć zagrać.
rangi to będzie problem.
Ja doskonale pamiętam nasze mecze już w kałaszkach, gdzie Silver 2 nas po prostu tak gnoił.
Gościu jeszcze
Daję na wyjście.
Gościu miał jeszcze raz PWP, tak. No i jest! Blackman ma auga. Ja byś go tam skasował. O kurwa, ile to jest smoke. Uważaj tam lewo. No i tamten za WP.
Nie, z augiem. A, dobra.
Auga ściągnął.
Gdzieś na galerii chyba był.
Albo bez. Jest. Spokojnie. Podejdź pod same beczki. Tylko do prawej, do prawej przejść.
Wiem.
Bo jak wychyli, to się zauważy. I stań. I ciach.
Ej, to było dziwne.
Zauważył cię?
No właśnie nie wiem, no raczej nie mógł, bo był... No chyba, że nie był wcelowany, że w sumie mógł, jak mógł puścić zooma.
Nie był, tylko on wyskakiwał. W sensie, że wyskakiwał, bo może myślał, że ty jesteś wcelowany i wiesz, on chciał do wody zmienić może miejscówę. No akurat tak cię może trafił, no nie będę tutaj, wiesz, mówił, że o, cheater, już tak, bo nie wiadomo czas.
Jest, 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 podsadzają cię, podsadzka jest.
Oj! Kurde, gościu skanuje już przez coś, to ma wupą.
No a ten no-scope'y teraz wali wszędzie. Trzeci no-scope.
No i mnie tam przeskanuje szybko przez ten. Kurde, no gościu gra dobrze. A, 0, 34 godziny, czyli świeże konto.
Trzeciego no-scope'a daje, nie?
Oj, czyżby przegrana pierwsza. Nie no, jeszcze mam drugą.
Nie, spokojnie, mamy dobry wynik po tej stronie.
4-4, wyjdźmy i...
Dawaj, boostniemy się może. Tylko po cichutku. O ile nam tu nie skróci.
O ile coś nie zbustuje. Gdzieś się bustują, chyba?
Uważaj.
Jest, to. Widział mnie.
Jest, są tu, no.
Jest. Leży z beczek. I drugi jest gdzieś tu na blisko, nie?
Jest tutaj, tu gdzieś.
Jest.
AWP. Dobra, to co?
Trzeba iść od Monstera.
Wyskakujemy?
Nie no, od Monstera trzeba iść.
Dobra.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Na pełnej. Ty, no nie widzę go. Jest! Jest, jest, jest. Jest tam. Uważaj. Jest! Kurwa mać! Do prawej przechodzi.
No co tu robi, ty?
Kurde.
Sam robi 10 fragów. Ja niepotrzebnie też wyleciałem na niego, bo mogłem do lewej. Mnie nie zauważył. Ale podejrzany gość, co?
No gościu taki...
Taki z tą AWP to cały czas. Przecież on tą AWP raz stracił i koniec. I później już...
Dobra, ryzyk fizy. Digielek. Będą raszować monsterem.
Nie. To nie zraszuję.
Potrzebujemy pistolka, nie?
No, musi być grane, bo jak to przejebiemy, to koniec. Idą tam gdzieś. O, kolega do samej głowy już teraz strzela.
Jeden czy dwóch?
Jeden. Ten mocniejszy. Drugi lewo.
Wiem. Jak nie rozdam dwóch magicznych głów, to jest po mnie. No nie rozdałem. 49. No to kolega tutaj widzę.
Ten kolega tutaj magicznie zaczął grać, nie wiem. Pewnie jakiś smerf, bo to wiadomo, no, świeże już.
Też tak może być. Dobra, idę na górę.
Oho, kaut.
No zobaczymy, no co no.
Bo o cheaterstwo cię posądzę.
Przecież i tak nie trafię.
O mat. Idzie. Co, będzie wiedział? No nie mów, że wie. Pięknie.
Drugi też tu musi być. Ale szedł wcelowany, skubany w...
Nie ma.
No też musi być gdzieś tam. Wycofaj, wycofaj. O, no, no skurde.
Ty.
Super, super. Ale mi wyrwał z digla.
Ale no...
Kurde, no przecież miałem go, nie?
Nie, czemu nie dać jakiegoś reporta, bo on tak wszędzie... Znaczy, o tobie to wiedzieli w sumie, bo...
Tak, tak, no ten Znaczy tak, no tak... Dziwnie, bo ten jeden wyszedł wcelowany od razu w...
Ten słabszy. Jak tu się nauczyć skakać tam? Kurde, nie mam
Dobra, trzeba tutaj...
Co wywali? A, gościu wcelowany stoi. Wie, że będę skracał.
Bo czeka, niepotrzebnie skróciłeś. Ale dobra, spokojnie.
Pod monstera.
I tak tego nie ugram, więc...
Czyli tak o tobie na pewno wiedzą. O, nie wiedzą.
O Jezu.
Gdzie? To ten, co plantował?
Nie, chłop <laughs> tak.
No ten, co plantował, ty, no to jest magiczny. Weź tu tam, nie wiem, zgłoś, to jest dziwne, co on daje. Ja wiem, że to może być smurf, no ale niech go sobie sprawdzą, bo to na nagraniu to widać na tym, nie? Czy ktoś wychodzi, kurde, tak wcelowany, czy nie. Nie, no tutaj to już meczek na straty.
Dobra, jest tu dwóch.
No i tak, no. Biegnie i cały czas albo głowy, albo... Nie, nie, odwrót.
<laughs> Sorry, 65.
Aby się wystrzelał, by zaczął przeładowywać, to byś go skasował. No ja tutaj
No wiem, ale już odskakiwałem, nie?
niestety.
O Jezus, nie to. Dobra już.
Nawet po tej stronie nawet mnie za żadną porządną broń nie stać było. Bez kevlara, bez niczego.
Chciałem auga.
Fajna beczka. Idą. Od mojej strony na pełnej jadą. Uuu! Nie spodziewał się tym razem? Niemożliwe. Nie, na pewniaka poszedł, bo ostatnia runda to.
No też tak mówię.
Pewniaka. A ja też już właśnie za bardzo troszeczkę. Ostatnia runda, ale na fulla kupię. Może chociaż na remis wyciągniemy. 3 rundy, nigdy nie wiadomo czasami.
Trzeba walczyć, no co? Tam już.
Tu? Pięknie. I spokojnie. Gdzie on tam jest?
Był w smoku.
Ten smoły ludzi kasuje. Chcesz akacza?
Nie.
Te, no nie mów, że na remis jest trochę no tak.
Bo mama kacza. <laughs>
I grali, grali, bo... Nie no to... To już fragami dogoniłeś, widzisz?
Jeszcze daleka droga.
Teraz mogą czekać. Tak, rzucił flesza. Pierwsza głowa musi wejść. Jak nie wejdzie głowa...
No to już po wszystkim. U mnie to samo.
Leży, jest pakał.
Dobra. Dobra. Ja tu pilnuję monstera cały czas.
Jest!
Nie wychylaj się.
Jeszcze nie zginąłem. Jeszcze nie zginąłem, mam 19 HP, jeszcze nie zginąłem, spokojnie. Może coś dostać.
Jest! Ale prawdopodobnie na galę już nie wróci, bo jest za spalona. Chyba że zdążył, ale nie wiem, bo nie wiem, gdzie ten palek w ogóle wpadł.
Dałeś mu coś?
26.
Ale bułę wyrwę.
O. Ale szybko się podnosi, co?
No od razu.
No. Chciał, nie? Ale... No co, na remis już pasowałoby, nie?
No byłoby miło. Trzeba uważać teraz na jakiegoś szybki atak, nie?
Tak, na jakiś raszyk. Szkoda tej jednej rundy, co tam wychyliłem w sumie, bo to zaważyło. Palisz? Dobra, dzięki. Idą.
Jest tam jeszcze jeden.
Oj. Nie wychylaj mu teraz, bo ja idę jak ja zginę. Pięknie. No i widzowie, mamy remis.
Uhu! Mamy to!
Szkoda, że nie wygrana. Chociaż ale comeback jest bardzo dobry.
Ale comeback jest dobry.
Było dużo naszych błędów, ale było fajnie.
Także... No było jeszcze spore, jeszcze takie... Nie, czasami jest takie ciężkie zgranie, o może tak. Ale jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, do następnego, cześć!